Dzień dobry! Może widzieliście te banery? W Białych Błotach mówimy dzień dobry. Ulica Cyprysowa w Białych Błotach właśnie. Dom typu klocek na sprzedaż. Działka ponad tysiąc metrów na skraju lasu. Zobaczcie, jaki ogródek. Oczko wodne, fajne drzewka. Na grilla zapraszam. Słuchajcie, oprócz domu mamy tutaj taki ocieplony warsztat, magazyn. Można sobie pomajsterkować albo przed żoną się schować na przykład. No ładny. Okej, zobaczmy, co tu w środku jest. No trochę P R L, wiadomo, kuchenka. Ze spiżarką. No ale jaki salon za to. Good morning, my neighbors! O, fajne auto. Łazienka też klasa. Dobra, na górę. Hey neighbor. U góry jest taki temat. Ogrzewanie podłogowe wszędzie. Wymienione instalacje elektryczne i wodno-kanalizacyjne. Na ścianach bielutko i milutko. I taka mała łazieneczka. Thank you, bye. Wójt gminy Białe Błota poleca.